Ja nie wierzę w budowę armii europejskiej, nie wierzę w to i nie widzę sensu w tym, by Unia Europejska, by kraje europejskie próbowały budować struktury równoległe i w jakimś stopniu wręcz konkurencyjne wobec tego, co robi Sojusz Atlantycki, czyli NATO. Uważam, że tak, jest miejsce na to, by w ramach europejskiej części NATO istniały siły szybkiego reagowania, szybkiego reagowania w sytuacjach kryzysowych, które się pojawiają, czy to związanych z agresją ze strony jakiejś siły zewnętrznej, czy to związanych choćby ze stanami klęski żywiołowej w Europie, gdzie trzeba szybkiego, szybkiej obecności armii i ten kryzys nie dotyczy tylko jednego kraju europejskiego albo kilku krajów, więc jest potrzeba takich elastycznych, uważam, jednostek, sił. Tylko pytanie, i to jest bardziej, powiedziałbym, wręcz pytanie do wojskowych, tak? Czy, czy to powinna być jako rozbudowywane, wydaje mi się to najbardziej sensowne, jako europejski filar NATO w sytuacji, w której nie możemy być pewni niestety stabilności, aktywności wsparcia ze strony partnera amerykańskiego, ze strony Stanów Zjednoczonych. Wiemy, że Stany Zjednoczone w tej chwili, Pentagon, dokonują oceny globalnej obecności wojskowej Stanów Zjednoczonych i możemy być prawie pewni, że elementem tej oceny, czy efektem końcowym, no, będzie uznanie, że w Europie być może jest zbyt wielu żołnierzy amerykańskich, że ta obecność jest zbyt duża w kontekście wyzwań, które są gdzie indziej, szczególnie na tym, w tym teatrze azjatyckim, który, który Stany Zjednoczone dzisiaj uznają za główne miejsce zagrożenia ich interesów globalnych. Więc może się okazać, że Amerykanie nas poinformują niedługo, że będą ograniczać wojskowość, wojskową obecność w Europie. Znany, znamy zapowiedź prezydenta Trumpa po spotkaniu z prezydentem Nawrockim niedawno, że Stany Zjednoczone nie wycofają z Polski swoich żołnierzy. No ale po pierwsze, prezydent Trump czasami zmienia zdanie. Po drugie, no to będą interesy globalne i to będą interesy przedstawione przez Pentagon, jego szefa, dotyczące tego, gdzie ma najwięcej sensu obecność amerykańska. Więc dodatkowo w tym kontekście uważam, że musimy myśleć o europejskich możliwościach reagowania, ale budowa tak zwanej armii europejskiej, czyli czegoś alternatywnego wobec NATO, uważam, że nie mamy, nie ma to sensu, nie mamy na to pieniędzy, nie mamy ludzi i sprzętu.